Szabełki e, przyglądały się z daleka też treningom, także tak jak Wam mówiłem, teraz Nasia Kudełek, e, mamcia, jedziemy do miasta. E, szabełki, co teraz nasza kolej? Jedziemy pocykać? Jedziemy, jedziemy pograć w piłę teraz na Mosirmy? Mam taki piękny orlik dla Was, wiesz, Kudełku? Jedziemy pograć w piłę? Tak, dobra, dawaj żółwiczka. A jak się trening podobał? Jest plac zabaw, pokopiemy w piłę i potem się pobawisz na fajnym placu zabaw, dobra? Okej?
Tak.
No to super. Także słuchajcie, jeszcze raz pozdrawiam serdecznie. Jest to, przypominam, pierwszy obóz, pierwszy dzień obozu szóstego, szóstego turnusu. <laughs> To widziałem, widziałem. Szóstego obozu Polish Soccer Skill w Wałczu. Przypominam, kochani, piękny obiekt, dziewięć boisk piłkarskich ukradzionych naturze, dwieście metrów od Centralnego Ośrodka Sportu, tam po tej drugiej stronie. Mamcia ma kluczyk, misiu. Już idzie. Także pozdrawiam serdecznie, do zobaczenia. Zobaczcie, kochani, właśnie przejeżdżamy tutaj kawałeczek tymi płytami od tego zielonego, pięknego boiska wielkości dziewięciu boisk. Oni mają skrót tam przez las, natomiast my samochodem tutaj dojechaliśmy. Naprawdę przepiękna sceneria, zobaczcie, taki piękny lasek trzeba przejść i po niecałych stu do dwustu metrach tego lasku mamy już, kochani, asfalt główny. Tam w dole jezioro, no właśnie nie zamkowe, zamkowe to tam, gdzie my mieszkamy.
Cicho. Nie słyszę mojego telefonu.
Tata, nie tam jedziesz.
Czekajcie chwileczkę, mamcia telefonu szuka. Słuchajcie, kochani, także zobaczcie jeszcze raz.
Tak zawsze dzwoni, jak ty do mnie dzwonisz.
My tą dróżką sobie wjeżdżamy, natomiast oni tam mają skrót przez lat. Już jedziemy, syneczku. No właśnie tam widać chyba teraz jeden z trenerów wychodzi, tak? Tam na biało ubrany to jest ten skrót. Weź przytrzymaj, mamciu. Zobacz. Tusia moje, nie, mamci damy na sekundkę. I zobaczcie teraz tam, e, ja wracam do kierowania, mamcia prowadzi i teraz zobaczcie, kochani, tutaj są właśnie te nasze piękne domki.
Mamcia steruje.
E, Tutaj jest domek Gutka, w którym mieszka. Zobaczcie, jak wszystko w kupie. E, Ta czerwona sala, którą wam przypominam.
Tak nie widać.
Nie, widać po tych schodkach Gucia domek i Gucia balkon.
O, to jest Gucia domek.
Tam robiliśmy zdjęcia na drugim piętrze.
Tu. O to.
Tutaj przy tej hali, kochani, zobaczcie, jest hala.
Tu jest hala.
Natomiast oni do tych obiektów trawiastych przechodzą sobie, kochani, główną bramą, która jest tutaj, i tutaj mają po prawej stronie przejście do lasku. Zaraz zobaczycie, jest specjalnie zrobione przejście do tych obiektów. Oj, chyba przejechaliśmy to wejście. Jak pokazywaliśmy salę mamcia, tak, tam była specjalna ścieżka na przejście do tych obiektów, które są po tamtej stronie trawiastych. Także e, tyle z naszej wycieczki. Tam jeszcze ten sztuczny, pokaż, mamciu, pięknie to wygląda, naprawdę cudowny, cudowny obiekt, świetnie przygotowany. Natomiast my w tej chwili jedziemy, kochani, pokorzystać troszkę z urlopu, też odpocząć, pobawić się. Obiecaliśmy jakieś place zabaw dla maluchów, także mam takie miejsce W tej chwili tam jedziemy. Kochani, Kudełeczku, dawaj piątkę. No super, triki z Ameryki, dawaj piątkę. Słuchajcie, Kudełek właśnie będzie wskakiwał w budki. Ja już w budki wskoczyłem, piłę swoją mam, zobaczcie, kochani. Witamy serdecznie, Wałcz, ulica Chłodna. Czy jest chłodno? Ja wiem, może troszkę dmucha, ale nie żeby było chłodno. Kochani, cudowna sceneria. Muszę wam powiedzieć, kochani, że kolejny orlik na naszej drodze, kolejny orlik, na którym będziemy mieli okazję pograć. Pisze Mosir Wałcz. Przypominam, zachodniopomorskie, jesteśmy w Wałczu. Przyjemny, wspaniały moment. Słonko świeci. Wczoraj bardzo ulewnie dużo wody spadło, natomiast słuchajcie, no ta okolica tą wodę przyjęła świetnie, aczkolwiek widzicie jeszcze kałuże, natomiast nie wszyscy se z tą wodą poradzili, tak jak widzieliśmy wczoraj, kochani. Niesamowita historia, Górnik Zabrze utonął, stadion w strugach deszczu. W każdym bądź razie, kochani, zobaczcie, przepiękne jeziorko. Zaraz spróbuję ustalić, jak ono się nazywa, bo wiem, że tam, gdzie my mieszkamy, jest jeziorko zamkowe. Przepraszam, jak nazwa tego jeziorka?
To jest zamkowe, Raduń.
Raduń. A Zamkowo z tamtej strony.
Zamkowe z tamtej.
Roz... A to jest Raduń.
Raduń.
Świetna okolica, gratuluję, naprawdę, pięknie tu macie. Eee, pan Tubylec, tak jak poinformowany, dziękujemy panu bardzo. Natomiast, kochani, my za momencik zaatakujemy ten orlik, ale myślę, że nie musimy tą dziurką, <laughs> która tutaj jest. Ale słuchajcie, pomysłowość ludzi nie zna granic. Rozumiem, że ta dziurka to jest skrót po wyjście na wykopywane piłki. E, <laughs> słuchajcie, nie wiem, czy to dobry pomysł, czy nie. Chyba nie chwalimy jednak tego, bo to trochę wandalizm. No nie po to ktoś te siatki robił, żeby w tej chwili, <laughs> kochani, je popsuć. No ale e, za pomysł brawo. Natomiast myślę, że może furtka gdzieś by sprawę lepiej załatwiła. W każdym razie, kochani, piękny orlik, zobaczcie, siłownia, wszystko w takiej pięknej scenerii pięknego jeziora Raduń. To nad tym jeziorem jest ośrodek Centralnego Ośrodka Sportu Olimpijskich, przy, przygotowań olimpijskich. To tutaj, kochani, Gutek będzie mieszkał jeszcze do soboty. Piękna okolica, naprawdę. Być może... Jestem, Kudełek, chodź! Chodź, chodź, Kudełek, chodź! E, kochani, robię malutki spacer, zaraz zrobimy z Kudełkiem pojedynek poprzeczek, kochani, na dużym orliku, na duże... Tutaj chodź! E, natomiast jak pięknie pachnie rybką, ja cię kręcę, kochani, chciałbym rozłożyć wędkę. Muszę to zrobić. Będę, kochani, próbował powędkować troszkę tutaj może z Ibrahimowiczem, może z Ronaldo. Jak wiecie, to też wędkarze. W wolnych chwilach oni mają ich jeszcze mniej jak my, ale znajdują chwilkę, żeby zawsze gdzieś tam to swoje hobby odreagować, zresetować. Tam widzę, siedzi pan wędkarz, pozdrawiamy serdecznie. Natomiast tutaj mamy kaczki, lilie wodne i przepiękna, przepiękny pejzaż, przepiękna okolica. Cześć, Kudełku, chodź!
Chodź, Kudełku, chodź! Idzie mój mały piłkarz, zaraz z nim wejdziemy, kochani, na boisko, będziemy grać. No, tak jak mówię, zobaczcie, ktoś zrobił jedną dziurkę tutaj, drugą dziurkę tam. <laughs> No, pomysłowych Dobromirów nie brakuje. Także słuchajcie, tam jest jedna dziurka przy białej planszy, tu druga dziurka, są to dziurki chyba do pogoni za piłką. W każdym bądź razie, kochani, Marian Matłoka. Tak, misiu! Czekam, czekam, tak, super. Chodź, Kudełku. E, dziewczyny, Nasia nałożyła rolki, idzie pojeździć na rolkach. Jadą z mamcią jakiegoś loda nam zorganizować. Natomiast zobaczcie, Marian Matłoka, e, kajakarz, trener olimpijczyk z czterdziestego ósmego roku, czyli w tym momencie karierę sportową rozpoczął przed drugą wojną, wielokrotny mistrz e, Kazimierz Górecki, Grzegorz Kołtan, Tomasz Goliasz, Maciej Frejmut, Jolanta, Łukasz Stańczak. Kochani, pamiątkowe tablice e, olimpijczyków oraz ich trenerów. No niesamowite, ale szacunek się tym ludziom należy. Oni przepracowali tysiące, setki tysięcy godzin i pewnie też tu w tej miejscowości. Cześć, mój kudełeczku! Coś, co kochany się dzieje? Już idziemy, tylko daj najpierw piątkę. Piłki mamy przygotowane, dawaj piąteczkę. Najpierw chciałem widzom pokazać, jaki mamy piękny tutaj okolice. Podoba ci się tutaj, Kudełek?
Tak.
Ale tam nie wchodź, no nie wchodź tam, bo tutaj widzę jakieś kwiatki chyba, może trochę je zalała woda, ale yy, staraj się tam nie wchodzić, Kudełku, dobra? Ja jeszcze pokażę tylko okolice i zaraz y, uciekamy, Kudełku, grać. W każdym razie, kochani, nie wiem, za którym zakrętem jest Centralny Ośrodek Sportu, ale wydaje mi się, że to jeziorko jest w kształcie takiego rogala, czyli chyba zawija tam, zawija tam za tym cypelkiem, jak pokazuję wam palcem. Jak? Bluzę mamcia mówi, żebyś se ściągnął, Kudełku. Ściągnij bluzę, bo jest cieplutko. Dmucha troszkę, bo jest teren odkryty, tak? Słuchaj, Kudełku, ja ci coś podpowiem. Ty już sobie weź piłkę i się rozgrzewaj. Zobacz, tu masz taką dziurkę. Zobacz, i możesz tą dziurką sobie wejść już na boisko. E, tatuś zaraz do ciebie przyjdzie, dobra? Goń szybciutko, ja chciałem tylko pokazać widzom, e, jak to tu wygląda. Patrz, tatuś tam strzeli piłką, zobacz, strzelę. Czekaj, patrz, patrz, patrz. Tato strzela piłą. O, widzisz, tam gdzie piła poleciała jest dziura. Prawie do niej trafiłem, widzisz? No. Dobrze, ale ty <laughs> to nie musisz. To weź swoją piłkę, weź swoją piłeczkę. Weź swoją piłeczkę, Kudełku, i leć teraz tam, dobrze? Goń tą dziurką, tatuś już do ciebie wchodzi. I rozgrzewaj się, zobacz, czy w te poprzeczki będziesz umiał trafiać. Zaraz zrobimy konkurs poprzeczek, dobra? I goń szybciutko. E, także, kochani, my będziemy robić to, co kochamy z Kudełkiem. Za moment się troszkę pobawimy piłką. E, natomiast, tak jak mówię, zobaczcie, jak to fajnie połapane pływają kajakarze. Słuchajcie, ich trenerzy z boku na tych białych stateczkach. Ja myślę, że to są trenerzy, bo y, słyszymy y, komunikaty z, z tych białych stateczków. Jak dla mnie to wygląda właśnie na przygotowania, kochani, Kajakowych czwórek. Ja przypominam, że Wałcz to miejsce, gdzie olimpijczycy doskonalą swoje umiejętności, kochani, i tutaj akurat mogą mocno je doskonalić we wszystkich tych wioślarskich sportach. Także widzieliśmy mniejsze kajaki, większe kajaki. W tej chwili widzimy czwórkę. Słuchajcie, tam z tyłu jeszcze leci dwójka. No i co? I mamy tutaj jeszcze, kochani, dwa statki, które je holują po boku, takie motoróweczki, statki, stateczki, o może powiedzmy. Te stateczki holują, podają co chwilę komunikaty. Słyszycie? Wszyscy na wodę, wszyscy na wodę, super. Świetnie, czyli panowie trenerzy czy trenerki na tych stateczkach podają komunikaty. No widzicie, każda dyscyplina sportu wymaga trenera, wymaga osoby, która się zaangażuje i pomoże nam ten sukces, kochani, osiągnąć. Dlatego, że niewiele zawodników jest w stanie sukcesy osiągać w pojedynkę. Słuchajcie, Kudełek już na Orliku, także idę pomalutku w jego stronę. Będziemy rozpoczynać nasz konkurs poprzeczek, na który gorąco Was zapraszam. Już idę, Kudełek! No strzelaj, pokaż, czy dostrzelisz w poprzeczkę. A jakie piękne okno, jeszcze raz. Dawaj jeszcze raz. No, jak trafisz w poprzeczkę, już tatuś idzie. Słuchajcie, Kudełek się rozgrzewa, za momencik przed nami e, pojedynek. Będziemy grać do dziesięciu poprzeczek, ja kontra Kudełek. Ach! E, ścieżka rowerowa, zobaczcie, mieszkańcy, turyści mocno korzystają z tej okolicy, dlatego że no naprawdę makroklimat świetny. Kocham takie e, <laughs> miejsca. Ostatnio, nie wiem, czy pamiętacie, w Barlinku, kiedy byliśmy na turnieju, bardzo podobnie było boisko usytuowane nad samym jeziorkiem i tam, kochani, e, też pięknie to wyglądało. Natomiast Kudeł, uwaga, a i teraz przeniesione blisko Kudełku! Jeszcze jeden, proszę! E, Także, kochani, ten materiał to nasza pamiątka z pobytu tutaj w Wałczu, ale jak wiecie, nas mniej kręcą rynki, deptaki, mocno zatłoczone miejsca, chyba że są to stadiony, kochani, wtedy może być tłoczno. Natomiast my zawsze szukamy takie piękne miejsca, gdzie można w sposób aktywny wypocząć, orliki, kawałki traw, gdzie, gdzie możemy na trawie poganiać. Tu akurat jest ośrodek Mosir, także hotel Mosir, także za plecami moimi to piękne jeziorko i zaraz za momencik idę do Kudła. No Kudełek, czekamy na poprzeczkę, dawaj! Dawaj, tatuś nagrywa, strzelaj do poprzeczki. Cię chyba wykopnąć przez tą dziurę, coś tak, coś tak czuję, ale już idzie wykopnąć e, poprzeczkę. E, także za momencik będziemy pojedynkować. E, widzę, że tam jest orlik e, z, z tych z serii, które lubię, czyli z tym granulatem. Nie jest to tartan, tartan jest, kochani, fajny, ale... Brawo! Super, Kudełek!
Świetna poprzeczka, już do ciebie idę! Słuchajcie, tą poprzeczką Kudełek zawołał mnie do konkursu, także jeżeli trafi już w poprzeczkę, to znaczy, że jest przygotowany. Muszę powiedzieć, kochani, e, wzbudził... Brawo! Wzbudził Kudełek e, <laughs> wielką sympatię u par, pa, parki rowerzystów. Już idę, widziałem, że trafiłeś, idę! E, także kochani, kończę e, ten materiał z pokazaniem okolicy, z pokazaniem, kochani, zobaczcie, e, treningu kajakarzy, dlatego że nie wiem, czy pamiętacie, ale mieliśmy kiedyś, jak byłem w Cetniewie, e, kawałek treningu lekkoatletycznego e, orzutem e, chyba kulomiotów, jak dobrze pamiętam, albo tych, co rzucają młotem, albo co rzucają dyskiem. Natomiast dzisiaj mieliście okazję zobaczyć fragmenty e, e, treningu kajakarskiego na jeziorze przy ośrodku, Centralnym Ośrodku Sportu Przygotowań Olimpijskich. Ja się teraz rozłączam. Już idę do ciebie, Kudełku. Woła mnie Kudełek, to wracamy do pracy. Także słuchajcie, kochani, no co, no ja chyba też muszę tutaj przedostać się gdzieś na ten Orlik. Natomiast, kochani, no nie wiem, czy tego typu inicjatywę chwalimy, czy ganimy. No mamy dziurkę, która, tak jak mówię, pomaga, e, pomaga nam <laughs> w odzyskiwaniu piłki przekopanej na bok. Zobaczcie jeszcze raz w całej okazałości, tam rynna zjazdowa, piękne jeziorko, piękny Wałcz dwa tysiące szesnasty, dzisiaj pierwszy sierpień, szczególna data, kochani, dzisiaj e, e, Powstanie Warszawskie. Piękne kudeł spojenie, brawo! Powstanie Warszawskie, cześć i chwała bohaterom, kochani, my takie inicjatywy doceniamy, całym serduszkiem dziękujemy. Kudełku, ale ja idę normalnie, nie dziurką, ja już idę do ciebie, czekaj. Aleś to wkręcił, brawo! Ale wkręcił bramkę teraz, proszę bardzo. Muszę wam powiedzieć, kochani, że yy, <laughs> patrzcie, ja przypominam, że kudeł ma pięć lat, bo to nic specjalnego. No pokaż, jak wkręcisz. Patrzcie. Brawo! Ale blisko! E, Okej, idę na e, obiekt. Także jeszcze raz cześć i chwała bohaterom, kochani, pierwszego sierpnia, nie zapominajcie, e, to są ludzie, którzy e, położyli życie po to, żebyśmy my mogli teraz z tego życia korzystać. Także e, jeszcze raz cześć i chwała bohaterom. Dziękujemy. E, myślę zresztą, że zwykłe podziękowanie to, to nawet byłoby nie na miejscu, kochani. Także naprawdę ogromny, przeogromny szacunek.